Poczynimy starania, aby, aby nasze parki i place zabaw cieszyły się coraz lepszym zainteresowaniem, miały, miały wygląd i przede wszystkim funkcjonalność. I wyposażenie, wyposażenie placów zabaw. Na tym chcemy się skupić w latach następnych. Urządzenia zabawowe są, mają swój wiek, mają swoje lata, one były budowane w technologii drewnianej, one kończą swój żywot. Musimy znaleźć środki finansowe na to, aby te urządzenia zostały powymieniane. Mamy również skatepark w Lubawce. Skatepark, który został zniszczony, zdewastowany przez naszych mieszkańców, naszych użytkowników. Nie wiemy, jaki był cel, czy to komuś przeszkadzało, czy to też był sprzęt, który ulegał już wiekowemu zniszczeniu naturalnemu. I ten skatepark zostanie z naszej strony w tym okresie zimowym wyremontowany i postawiony do ponownego użytku. Niemniej jednak planowane są prace projektowe, aby skatepark był wybudowany na miarę, miarę obowiązujących przepisów, no i sprostający wymaganiom naszej młodzieży.